Witam Państwa bardzo serdecznie, ja nazywam się Tomasz Kuchar. To jest Mercedes-Benz Citan. Dzisiaj go sprawdziłem. Super sprawny, dobry trakcyjnie, bardzo ekonomiczny samochód. Mam nadzieję, że Wy równie dobrze sobie z nim poradzicie podczas Roadshow Mercedes-Benz Citan, gdzie wspólnie z moimi najlepszymi na świecie instruktorami zaopiekujemy się Wami w sposób należyty.
Odwiedź nas w jednym z siedemnastu miast. Usiądź za kierownicą Mercedesa Citana i sprawdź, czy potrafisz zaparkować jak Tomasz Kuchar. Szczegóły u dealerów Mercedes-Benz.